Hej, witam bardzo serdecznie w The Sims trzy Urodzinki Bjork. Właśnie wracamy z wakacji w Egipcie. Leonarda mm, tutaj już przebrałam, bo oni mieli te stroje, mm, że tak powiem, letnie. O, oni właśnie wracają. Mamuśka gdzieś tam jeszcze zaginęła po drodze. No tak, oni tędy wchodzą. Dzieciaki jeszcze muszę przebrać, bo jest dosyć zimno. Tutaj mamy jesień. Mm, I tak. Tak, zobaczymy, co z nas naszymi kotkami. Kotecki. Kotecki. Henki jest kuwet, co przepraszamy Henki. Już nie, podgląd nie podglądamy. E, Feluś się dobrze czuje, wszystko jest ok. E, roślinki jakieś tam nam tutaj zostały. Hmm, już nie pamiętam tutaj. Trzeba coś posadzić e, w tym ogródku właśnie domowym, bo tutaj te roślinki na zewnątrz będą już niestety e, obumierać i marznąć. Tak, e, ja nie wiem, czy te meble chyba z altanki też im wrzucę do wyposażenia e, rodziny. Patrzmy, ile jest stopni. E, cztery stopnie. Mm, dobra, jest okej. Chyba, chyba będzie w miarę ciepło jeszcze. E, nie wiem, e, <laughs> nie wiem jak z głosem będzie i ze wszystkim, z tą grafiką, bo ja, ja się przerzuciłam na, na inny komputer, e, ale mam nadzieję, że wszystko tutaj działa. Mm, e, patrzcie, Leonardowi znalazłam taki sweterek piękny w kwiatki w internetach.
Oh. Sul sul Zingo. Oh!
Wygląda moim zdaniem słodko.
Oh.
Eee, zaraz e, przebierzemy dzieciaki. O, jest Sven. Hej Sven.
Darn.
My mamy tęczowy klejnot i my dzisiaj wyślemy Elzę, żeby zaniosła go. Tak, oni chyba się bardzo ze sobą stęsknili.
Kawati?
Mamusia już dała Elzie tęczowy klejnot do wyposażenia i my ją wyślemy właśnie tam na miasto. Zobaczymy, gdzie jest Ingrid. Ingrid, jesteś? Idzie. Idzie Ingrid. Dzisiaj jest jakaś straszna pogoda. Jakieś takie niebo szare, ciemno. Ciemno, strasznie. Jest dopiero jedenasta. Ej! Albo na tym komputerze mi tak ciemno. Eee, dobra. Co my tu możemy zrobić? Na razie spauzuję. Tak, Elza się świetnie bawi. Eee, ciekawe, co na to tatuś. Nie zwraca uwagi na to, co ona robi. Mm, no tak, stęskniliście się za koteckami. Tęskniliście się.
Uzawa Jeezy.
Mm, jak oni się czują? Całkiem nieźle. E, dobra, ja tylko przebiorę dzieciaki, żeby im nie było zimno, bo Elza będzie szła na miasto, tak. E, zaraz wracam. E, dobra, e, <laughs> dzie dzieciaki zmienione, że tak powiem. E, ja popełniłam błąd niestety z tymi strojami, bo ja te letnie dałam im jako główny, a nie dodatkowy, więc niestety nie mogłam ich tak po prostu usunąć, tylko e, musiałam w zamian dać jakieś inne, więc dlatego też mają dodatkowe nowe.
Ah! Gee! Gamma do?
Leonardzie, co się dzieje?
Huh?
Co się dzieje, powiedz mi?
Oh, uh,
Patrz, patrzcie, jak, patrzcie, co Leonard myśli o tym, co, co, co robi Elza. <laughs> Zastanawia się. On chciał dojść do Olafa. A gdzie jest Olaf? Idzie. Nie, no wszystko jest okej. Eee, dobra, dobra. Elza, ty musisz wybrać się na miasto. Aha, nie, nie, nie. Jeszcze zanim wybierzemy się na miasto, mm, Ingrid, a ty może coś tu... Uuu, coś tu śmierdzi. <laughs> Chciałam powiedzieć, żeby coś tu zrobiła do jedzenia, ale chyba trzeba e, sprzątnąć zepsute jedzenie. Sprzątnąć tort. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Posprzątaj. Leonard, pomóż też. Posprzątaj. E, o, tutaj e, Olaf szedł na górę i też się pukał po głowie. No nasza Elza, no taka jest, ona ma swojego wyimaginowanego przyjaciela. E, dzisiaj zobaczymy, jak to będzie z tą całą misją jej. E, I właśnie tak, poszliśmy na górę powiedzieć, e, że Olaf... A czemu, Olafku, płaczesz? Że Olaf dostał nowy pokój, w końcu ma umeblowany. Był remont, jak byli na wakacjach w Egipcie. W końcu ma tutaj biurko, jest teraz większym chłopcem, ale nie ma tutaj jeszcze wszystkiego, co potrzeba, ponieważ a, nie starczyło pieniędzy. Oni zaraz te pieniądze będą znowu mieli. A, ale tak mówię, ja nie chciałam wpisywać żadnego kodu, więc na razie jest tyle, na ile starczyło.
Arso Mister Duakab. Imzo Wamasabalu.
Później mu wypełnię ten pokój jeszcze jakimiś dodatkowymi rzeczami.
Blagab?
Tutaj ma komodę, skrzynkę na zabawki zostawiłam tą, która była.
Mahar.
Tutaj inną tapetę mu dałam, bo ta serduszka to pasowała dla takich maluchów. On już jest większym chłopakiem, to już nie chciał siary w swoim pokoju, że tak powiem.
Herbal.
Do, do Elzy te, te serduszka pasują, ale tutaj do niego nie.
Zamwamuziba Favazu. Wolfie.
Już teraz jeszcze, jeszcze patrzę, bo on, pamiętam, że mi tutaj komunikat wyskoczył, że oni mają rachunki do zapłacenia. O, na które nie mają pieniędzy, właśnie tak. E, zapłać rachunki dziewięćset osiemdziesiąt osiem. E, I zastanawiam się, czy oni mają w wyposażeniu coś. No tak, no Ingrid zbierała kwiatki. Zaraz tutaj. A mi się wydało, że za sześćset można go było sprzedać, nie? Tego kwiatka? Dobra, no zaraz tutaj musimy posprzedawać coś. Eee... <laughs> Patrzę, co nasza Ingrid tutaj ma w wyposażeniu. Ona zawsze tutaj ma ostatnio dużo rzeczy. Samochód nie, samochodu nie sprzedajemy. Eee, srebro. Kurczę. <laughs> Leonard jak pójdzie do pracy, to zaraz oni te pieniądze znowu odzyskają. Trochę na wakacjach wydali. A, Leonard był mm, w tym grobowcu. A, on jeszcze kupował książki. Mm, relikty egipskie. Co ty tu masz? E, e, szlif kryształowej kuli turkus. Mm, ile to kosztuje? sto siedemdziesiąt jeden. Myślałam, że to jest więcej warte. Mm, suszone jedzenie średniej jakości. To nam na pewno nie jest potrzebne. E, nie jest zbyt dro- drogie. E, jakaś misa. <gasps> A, ja myślałam, że tam były dwie, a tam była jedna. Kurczę, a to miała być pamiątka. No dobra, sprzedaliśmy, trudno. O, a, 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 a co tu jest? A, gdzie to? Nie. Kamień księżycowy. Hmm, nie, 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 nie. Na razie zostawimy, bo teraz już na rachunki starczy. Mm, Elza, powiedz mi, jak wygląda sytuacja z tym klejnotem? Jak ona się czuje? Brudne otoczenie, piękne ozdobienie. <laughs> Jedno drugie wyklucza. Ma już klejnot w wyposażeniu i zobaczę, jak wygląda tutaj sytuacja z tym miejscem, gdzie ona miała go dostarczyć. Mam nadzieję, że tutaj nam wyskoczy. Dostarcz. Dajemy dostarcz, dobra. Ja mam się trochę jeszcze bardziej zająć rodziną, ale nie mogę się doczekać, jak to będzie wyglądało, więc jedziemy z nią. E, patrzę tylko, e, Olaf się dobrze czuje, Ingrid się dobrze czuje. Ingrid damy, żeby coś tu e, może robiła. Ciasto. Nie, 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 żadne torty, ej. E, ciastka, inne desery. O, inne desery. E, rolada cynamonowa. Babeczki, babeczki robimy. E, dobra, a my teraz za Elzą pójdziemy. Kotecki miałcą. Oj, to podwórko trzeba będzie troszeczkę zmienić, e, bo... Aha, zapomniałam jeszcze powiedzieć, że tą górę, e, tak jak robiłam ten pokój dla Olafa, to tutaj troszeczkę wydłużyłam, żeby było do końca ścianki. Aczkolwiek ten domek i tak e, dalej niestety na tym pierwszym piętrze jest, jest pokraczny. Niestety jest strasznie pokraczny. Ja chyba później rozszerzę tutaj jeszcze ten taras, żeby był do końca i tutaj zrobimy jakąś łazienkę dodatkową, bo dzieciaki muszą mieć już łazienkę. E, muszą, bo to już tak się nie, nie da, że tak powiem. Jak oni wstają obydwoje do szkoły, mm, to będzie problem. Dobra, jedź Elsa. No, zobaczymy. Zbierz tęczowy klejnot i wyślij go do ośrodek naukowy korporacji Landgabra. Kurczę, strasznie ciemno. Właśnie nie wiem, czy to tak na tym moim monitorze wygląda, albo czternasta trzydzieści sześć. Masz rowerek, Elza? A, ja się też zastanawiałam, bo Leonard, mm, Leonard nasz w tym Egipcie jeździł takim skuterkiem i się zastanawiałam, czy on go, on go przechwyci, ale nie, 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 on go nie przechwycił. Skuterek miał wynajęty. Dobra, okej. Uczciwie poszło. Mm, tam jest trochę daleko. Chociaż nie, na rowerku będzie szybko.
<laughs> Jakie to śmieszne znaki drogowe są. Eee, tu jest już taka inna droga trochę. Tu jest bardzo pusto. O, jakieś samochody są. Jejku, to jest takie trochę podejrzana ta dzielnia, bo tu nic się nie dzieje. Nic tu się nie dzieje, nie ma tu ludzi. Jakieś samochody. My z nią tam raczej nie wejdziemy. Eee, chociaż zobaczymy, jak to wygląda. Może, może da się tam wejść do środka? Da się. Da się, da się, da się. A gdzie są ludzie? Dobra, ona gdzieś wchodzi do jakiejś piwnicy. Jajku, jakie to wszystko podejrzane. Mm. A co tam jest w środku? Wow. Eee, yy, I co? No dobra, ja wylądowałam tu, a ona jest... Ona mi zniknęła. Nie wiem, gdzieś mi tutaj wessało, tak. Dobra. Eliksir jest gotowy. Ośrodek naukowy korporacji Landgraba. Zgłoś się w to miejsce z czterema tysiącami pięciuset simoleonami, a dostarczymy towar? Ej, skąd dziecko ma wziąć tyle pieniędzy? Ja. No weźcie się, no proszę was bardzo, no. Może skuter sprzedamy? No nie, no on jest tani. Nie, oni nie będą mieli te teraz tyle pieniędzy, bo oni nie mają co sprzedać. No nie, no przecież nie sprzedam ich samochodu. <laughs> No dobra, nie, no to zostajemy. Ja, ja i tak cały czas się zastanawiałam, czy mm, wykorzystywać ten eliksir od razu, jak my go zdobędziemy. O, ona się już ubiera w ciepły strój, bo jest jednak zimno. Jednak jest zimno, zrobiło się zero stopni. Rękawiczki muszę jej tylko zmienić. Um, hmm, ja się tak zastanawiałam, czy tego mm, Svena zamieniać od razu, czy jeszcze troszeczkę poczekać. A, gdzie ona mi się tutaj blokuje? Nie, jest chyba okej. Okay. Bo on jest fajny, on fajnie wygląda tak, jak wygląda i on mi się podoba bardzo. Aczkolwiek no jednak e, ciekawość mnie zżera bar- bardzo, jak będzie wyglądał po przemianie i szczerze mówiąc to e, w dzisiejszym dniu nastawiłam się już na to, że jak ona zdobędzie eliksir, to jednak go zamienimy, ale no jednak życie simowe zweryfikowało plany. Ojej, to są te znaki z jakimiś babułami. E, dobra, wracamy do domu. Kurczę, no.
Kurczę. E, Ingrid, co tu robisz? A może ty byś książkę popisała? O nie, ty się nie czujesz aż tak super, ale co ty... Eee, nie ma pisz dalej? Wow, no to trzeba zacząć nową książkę, ale nie, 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 to my musimy się zastanowić e, nad tytułem. A ja mi się wydawało, że już słyszałam śmiech Elzy, dlatego tak przełączyłam na nią. A nie, to Olaf się tu bawi. Jak ciemno. Olaf, a, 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 a Leonard głaszcze sobie fe, Felunka, tak?
Oh. Oh, well, Nuka. Ah!
Feliksa, tak, Feliksa.
<laughs>
Szczotkuj, szczotkuj. E, no, właściwie z tą górą to tutaj jest... No, rozszerzyłam trochę ten przedpokój, ale on jest za duży. Nie, ona, ta góra wygląda po prostu okropnie. Jak oni będą mieli więcej pieniędzy, to zastanawiam się, czy to tu wszystko, nie wiem, jakoś przeprojektować. Na pewno chcę tą drugą łazienkę tutaj, bo ta, ta mała miała być taka robocza, chwilowa i na razie została taka, jaka jest. A drugiej nie ma, więc na cztery osoby dwie łazienki to jest stanowczo za mało moim zdaniem. Ingrid, co robisz? Czytasz? Czyta Ingrid, dobra. O, grabisz liście, bardzo dobrze. Porozrzucałeś, to pograb. Hmm, kurczę, szkoda, że z tym klejnotem tak wyszło, że to nie można od razu. Baw się tym, dobra. E, ogarniemy tutaj rodzinkę. Ingrid, podaj coś na... Albo nie, może Leonard. Przecież Leonard też e, umie gotować. Dlaczego nie może zrobić hot doga? Nie wiem. E, potrzeba grill. Aha. E? Oni robili wcześniej hot dogi, tak mi się wydawało. A dobra, nieważne. E, spaghetti z sosem warzywnym. Tak. Jedzmy warzywa, bądźmy zdrowi. Mm, jak tam nasze kotulki? Zastanawiam się, czy tutaj coś zmienić im, bo już tutaj nie ukrywam, że troszeczkę gramy. Zastanawiam się, czy jakoś tak przymodernizować i zmienić salon. Na pewno chciałabym pobrać jakieś dywany, bo ja niestety mm, uwielbiam dywany, a te ja, ja i tak, i tak mam z modów, ale one te tekstury mają dosyć dziwne i myślę, że fajnie by było znaleźć coś nowego. No przecież kuchni, kuchni, co tu w kuchni zmienić? W kuchni nie ma co zmieniać, <laughs> bo kuchnia jest bardzo praktyczna. Coś, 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 co by się zmieniło kolorystycznie. Może, może e, wrócę też, e, jeśli chodzi na przykład pościele i te szmatki, poduszki z tymi kolorami, co jak zaczynałam serię, e, takimi świąteczno-zimowymi, bo my tutaj będziemy mieli za jakiś czas, o, za pięć dni nadejdzie zima, a śnieg i tak już troszeczkę się zbiera. Znaczy to nie jest śnieg, tylko to jest taki przymroz, przymrozek, bo widać, że ta e, podłoga nie wygląda tak, jak powinna, bo już jest taka zabielona.
Mm, Ingrid! Kurczę, nie, nie, nie. Jednak trzeba się, się tobą zająć. O, Leonard, jak ty... Chciałam, chciałam go pochwalić, że jak pięknie gotuje, ale on właśnie chyba coś spalił. A, Leonardzie, ja myślałam, że ty chociaż trochę umiesz gotować. E, odbierz telefon. Kto to? Brita Moon? Chce wiedzieć, czy Leonard Bjork zgodzi się na randkę? Ej! Co to ma być? Przecież Brita jest koleżanką Ingrid. Nie! Co to za bzdura?
Zen Zanzo.
Nie, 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 nie.
Chibi Mepso Be Padoy.
Nie. Ach, te simsiory. E, Leonardzie, słabo ci poszło to gotowanie. No słabo ci poszło i to strasznie słabo. Mamy wieczór już. E, Ingrid, kochana, mm, użyj. No nie, no ja chciałam, żeby ona... Żeby... Kurczę, no przecież oni nie będą jedli tego spalonego makaronu. A może on nie jest taki zły? E, jakość, jakość przerażająca. Oj nie, jednak, jednak, jednak trzeba coś... Chociaż patrząc na dzieci, to one chyba się same sobą zajmą. Weź talerz. A skąd ty bierzesz talerz? A, bo ona te muffinki zrobiła. No dobra, nie, no to dobra, no to się dzieciaki najedzą słodyczami, że tak powiem. Jaki fajny mu muffin. Jejku, to stanowisko piekarskie i... Znaczy stanowisko piekarskie jest tu, a tu jest stanowisko do wekowania. One są super, naprawdę super. Eee, fajne rzeczy tutaj można robić. Jeszcze nie wszystko wypróbowałam. A, Ingrid, Ingrid, ty masz taki strój na dwór? Eee, średni. Powiem ci średni. A idź ty zjedz, zjedz też muffinka. Eee, weź talerz. Eee, Elza, e, to musisz się troszeczkę ogarnąć też. Dam jej łazienkę. Użyj. Już zrobimy, żeby ona potem była gotowa do spania w razie czego. E, co nasz Ola, Olaf robi? Olafie? Naprawdę, no przecież my cię zostawiliśmy. Ja myślałam, że ty dziecko się sobą zajmiesz. Ja boję się go zostawiać na jakiś czas. On tam gdzieś tam w tym Egipcie tam zemdlał albo gdzieś tam zasnął w krzakach. No jaki ty jesteś nieogarnięty. No nie, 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 nie. Mm, dobra, po pierwsze, niech on sobie trochę pośmierdzi, <laughs> ale niech zje.
Mm. Mm. Mm.
Eee, weź talerz.
Mm. Mm.
Jedzenie, pęcherz, energia. Dobra. Mm, z tymi łazienkami tutaj trzeba się zająć. No, no, na dole nie dorobimy drugiej łazienki, bo tu nie ma gdzie, szczerze mówiąc. Znaczy mamy, mamy miejsce na ten ogródek, ale na pewno... Znaczy ogródek, to jest taka werandka. E, Olafku, a czemu ty idziesz na górę?
Means.
Przecież dam ci weź talerz. I co ty robisz, powiedz mi? Przebrał się. A dlaczego ty idziesz do swojej komody się przebierać? A. Przecież oni mogą się normalnie przebrać. Nie, nie wiem, o co chodzi. E, mam nadzieję, że on tu się ogarnie. Leonardzie? Mm, o, jak tu sobie fajnie rodzinka siedzi. E, kiedy ty mm, idziesz do pracy? Za jeden dzień. E, dobra, jutro mamy niedzielę. Fajnie, on jeszcze jutro ma wolne. Zobaczę, czy on ma jakieś dzienniki medyczne do czytania.
Oribashuni.
Mm, nie masz dzienników medycznych? A, czy ktoś do nas przyszedł, czy mi się tylko wydawało? Chyba mi dzwoni w uszach. Tak, w uszach mi dzwoni. Jejku, Olafku, naprawdę. I zjedz muffinka, zjedz. Oni fajny mają tutaj ten obrus, mi się tak podoba na tym stole. E, fajną ma teksturę i faj, e, też jest fajny, bo się nie piksluje tak zwanie. E, bo czasami te e, jednak dodatki z modów, e, czy tam gdzieś tam z internetów, tak jak ja to mówię, e, nie mają takiej rozdzielczości, jak powinny mieć. No na przykład ten e, no, dywan nie jest do końca taki, jak powinien być, a ten właśnie obrusik jest idealny, po prostu idealny. A kto po sobie posprząta, powiedz mi? Dlaczego nikt tu po sobie nie sprząta? Ja cię, ta rodzinka mi się jakoś no, rozbisurmaniła w tym Egipcie.
Zarbomble D.
Mm, pęcherz, dobra, damy mu, z, jak on już się ogarnie, żeby poszedł spać. Musimy tutaj ten pokój czymś wyposażyć, żeby on tam więcej rzeczy miał, no ale mówię, no jednak te pieniądze. E, Elsa, co robisz? Baw się w berka. A gdzie jest Sven? Pływa sobie. Nie, ty jesteś zmęczona już. dwudziesta trzecia. No właśnie, jest dwudziesta trzecia, dziecko jest na dworze. Ingrid sobie śpi, niczym się nie przejmuje. Tak. E, Elza, już, do łóżka. Śpi. O, rodzice śpią, dzieci latają. A dlaczego ty wst- Aha, ja myślałam, że on wstał. Nie, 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 on się, on się przebrał w piżamę. Fajny ma ten pokoik. No myślę, że na pewno tutaj postawimy mu jakieś rzeczy na tym biurku, takie szkolne, e, jakieś długopisy, mazaczki. Strasznie mi się podoba ten plakat na ścianie. <laughs> Jest taki śmieszny. E, dobra, no dzień jak zwykle szybko zleciał. Nie załatwiliśmy sprawy z e, z tęczowym klejnotem do końca, ale ja nie wiedziałam, jak to będzie dokładnie z tym i że to właśnie będzie tak, że trzeba będzie jednak jeszcze pieniądze zapłacić, że ktoś tu będzie od nas wyciągał hajs. No ale tak się wydarzyło, a że tego hajsu teraz nie mamy, to wygląda to tak, jak wygląda, ale myślę, że na pewno kiedy zdobędziemy, jak nasz kochany Leonardzik pójdzie pracować do szpitala i zbierze kolejne pieniądze, znaczy zarobi kolejne pieniądze, to tutaj tego naszego Svena ożywimy. Nie wiem, gdzie on teraz jest. Może chyba i wskoczył do wyposażenia, ale nieważne. Na dzisiaj żegnamy się, bo dzień simowy się skończył. Do zobaczenia i dobranoc.